Siemanko, witam was w rozpakowywaczu numer 9. Dzisiaj coś, co było długo oczekiwane przeze mnie i wielu z was pewnie. Rozpakowywujemy Wiedźmina 3 oczywiście. Nic, nic innego jak Wiedźmin 3. Dziki słoń, czy jakoś tak. Jest wielka, ogromna paka. Nie wiem, czy ona w ogóle się mieści w kadrze, chyba słabo, więc na razie spróbuję ją otworzyć jak należy. Zaklejone. Ale my na to mamy cwancik tu. Kurwa, jak to zaklejone. To, co zrobiłem, to za mało. Trzeba rwać chwasty. Okej. Warstwa wierzchnia puściła. Jedziemy dalej. Noża już chyba nie będę potrzebować. Zostawimy go na boku. Zasłonię znowu cały kadr, więc muszę pudło odwrócić. A w pudełku jest pudełko. Czy pudełko jest na całą długość? Tak, czyli rozpiżdżamy ten karton albo nie rozpiżdżamy. Spróbuję go wyciągnąć trochę tutaj na boku. Dom Serada. Nogami pomogę. Zassało się. Okej. Jak zwykle z pudełka do pudełka, więc powrót do noża. Otwieramy dalej. Rozpakowywujemy w sumie. Czy rozpakowujemy raczej. Cięcie fachowe. Paproszki, kurwa paproszki. Moje ulubione. Nóż pod ręką. Cóż jest w środku? W środku jest czerwone pudło i paproszki, kurwa. Czy to jest pudło właściwe już? Tak, więc ja to znowu zdejmę na dół. I znowu sobie nogami pomogę. Weź to. Okej. Mamy go. Kurwa, ile kartonku. To jest góra, a tak ono wygląda z przodu. Dalej go nie włożę, bo tu monitor mam. Kawał kartoniska.
Proszę bardzo. Figurson. Opis tego, co w środku, to tam nas nie interesuje. To dla fachowców zostawimy. No to żniemy dalej te taśmy. Smyk. I cmyk. Następnie otwieramy. Ojoj. Muszę sobie... Jakieś podpisy są. No dobre, nie? Pewnie podpisy wszystkich ludzi, którzy brali w tym udział. A może nie. Może to podpisy po prostu. Okej, jak się do tego zabrać, żeby to miało ręki i nogi? Kurwa, te pudełki. Zaś jest pudełko w pudełku chyba. Dobra. Co my tutaj mamy? Czy ja to mam całe wyciągnąć? Dobra, coś wyłazi. No to zacznę od tego, resztę na razie odstawię na bok. Bo się nie pomieszczę. Okej. Tutaj mamy taki pudeł. Wszystko jest zajebiście wykonane. Precision, że tak powiem. Je należy chyba obrócić w tą stronę. Czy w tę stronę i zdjąć dokładnie. Jedne i drugie. Na razie jestem naprawdę pod wrażeniem wydania tej kolekcjonerki. Wygląda zajebiście. Artbook. Lubię je. Dobra, zaczniemy od artbooka. No, powiem, że naprawdę wygląda nieźle. Może jak oprę monitor, to będzie dobrze widać. Powinno się niespecjalnie błyszczeć. Nowizną pachnie. Dziki goń. Można gonić te dziki, jak ktoś tam chce. Pierwsze ilustracje. No, położę na dole, będzie chyba lepiej. Dokładnie. Wprowadzenie. Światy. No, fajne graficzki. To tylko pobieżnie przejrzymy, bo przecież nie będę wam kartkował całego artbooka. To zrobię sobie na spokojnie. Jaskier. Dawid. O, coś ładnego. Z pępowiną, dobre. Ale jak są stworki, to może coś jeszcze. Gule, nie gule. Retrospekcja. Okej. Zajebiście wydane, nie powiem, że nie. To muszę gdzieś miejsca poszukać.
Pół pokoju tym założ. Porozkładam to po pokoju to. A teraz może medalioni. Medalion Wieśmina. Oh shit. Spory. Całkiem duży. Ja wam tu go pokażę. Bardzo szczegółowo wykonany. Nie powiem, że nie. Dziupla z tyłu. Łańcuch. Będzie lans. Fajne bajerko. Do pudła. No, mogę się zatrudnić do pakowania tego. Jak ktoś potrzebuje. Ok. Wkładamy z powrotem na miejsce. I tutaj mamy steelbook. No i wiesiek w standardowym opakowaniu. O proszę, ile płytów. No płyt chyba nie będę otwierać, bo... No bo po co? No płyty jak płyty. Nie o takie rozpakowywane chodzi. Są rozpakowania dodatnie i rozpakowania ujemne. Okej. Dalej przenoszę cały karton, żebyście wszystko widzieli. A, jeszcze to. Okidoki. Ściągamy takie coś. I w środku sztropian. No znowu muszę jakoś... Znowu na podłogę. Okej. Jest i sztropian. Będą paprochy, już są. Kurwa. Scyzorycek jest. To zapewne jest figurka. Jak mniemam. Trafiłem, to nie było precyzyjne z mojej strony, nieważne. Się strasznie napaproszy. Znowu będę musiał w tym roku sprzątać. Kurde. Okej. Jeszcze nie wyjdzie. Żniemy tu, żniemy tam. Mam nadzieję, że już od spodu nie będę musiał tego żnąć. Ulala. Dobra, odwrócę to tak. Proszę, nawet Wiedźmin jest. Znak wiedźmiński.
Uj, połamałem karty, stropianik. Ależ jebitna jest ta figurka. Oh my gosh. Kurwa. Dobre to jest. Tu są jeszcze jakieś elementy ruchome, które miałyby się pewnie nie połamać. Odklej się. Pizdu. To wypier. Odłożę na bok. O, i znowu, widzicie, moje ulubione, no przecież. Nie ma tak mieć czarne biurko. Dobra, tam. Chuj. Zaczniemy od dupy strony, czyli scyzorka już na pewno nie będzie potrzeba. Mamy coś takiego jak ogon tego stworka, którego oczywiście nazwy nie pamiętam. Figurka jest ręcznie malowana rzekomo. Czy ja wiem? Może. Pomalowanie tego ogona nie jest aż tak szczegółowe, ale nie jest też znowu masakrycznie beznadziejne. Zaraz go tam mu wtytniemy. I mamy jeszcze mleczyk wieśmiński. Też z metalowym sztychem stylu. No git. I teraz reszta, czyli kawał figury. To po co ten jebany stropian? Ach, jeszcze kurwa. D. Proszę bardzo. Okej. Tak wygląda figurka. Jak widzicie, w porównaniu do mojej dłoni, no jest ogromna. Naprawdę kawał figury ze stropianem. Wygląda bardzo fajnie. Świetnie się będzie prezentować na półce. Jeszcze może zobaczymy, ktoż to wykonał tam. Ble, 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 ble. Wieśmin. Ja pierniczę. Tak więc teraz w żopu mu załaduję tego ogona. Trzeba dmuchnąć tam dupę. Bez skojarzeń. Wlazło. A następnie mleczyk. Mleczyk trzeba sobie obrócić troszkę. One chyba tylko w jedną stronę wchodzi. Tam jest jakiś wypustek taki. No i okej. Tak to wygląda z góry.
Naprawdę zajebista figurka. Myślałem, że będzie o wiele mniejsza i nie będzie tak fajna. Jest gitara. Zobaczcie z jego ryja. Nie wiem, czy go dobrze widać. No nie mogę powiedzieć, bo szczegółowość malowania całej reszty jest naprawdę dobra. Można uznać, że to jest ręczne malowanie. W sumie jakie to ma znaczenie. Więc tak, jak widzicie, no nie ma tego jakiegoś tam dużo. Ale chyba lepsze konkretne rzeczy w mniejszej ilości niż naładowane syfków, tak jak to czasem się odbywa. Także to w sumie jest wszystko, co miałem do pokazania. Tym razem nagrywamy dla Impact IT. Wspólnie z Outcastem oczywiście, który reprezentujemy sobie tam w wąskiej grupie. Myślę, że jakiegoś może gameplaya nagramy albo coś w tym stylu. Zobaczymy. Jak o, mleczek się nie bardzo trzyma. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Na pewno napiszę na fanpage'u naszym kilka słów o Wiedźminie i moich spostrzeżeniach. Także see ya.